Z YouTube, tutaj Frabi, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w Minecrafta z moimi obydwu kolegami, ale jeden kolega niestety wyszedł. Poczekajmy chwilę. Już jest mój kolega z klasy i jakby coś, no to Kamil, przywitaj się, a potem Dawid. Ej, do widzenia, a Dawid, ty?
Siema, siema, witam na kanale Franka.
Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i kanału Kamila. Kanał Kamila z polecania kanałach.
To zawsze możecie potem odsubskrybować.
Nie, lepiej nie odsubskrybować mojego kanału, a Kamila możecie zasubskrybować, ale Kamil jakby coś gada na razie głupoty. Nie słuchajcie go, dobra? A na tym będzie polegał, że Kamil będzie musiał mnie odleczyć. No to Kamil, chodź do szpitala. Ale chodź, stary, do szpitala. Musisz mnie odleczyć.
Ja się teraz myję pod moim działającym prysznicem.
A okej, czyli sobie zrobiłeś prysznic. No Kamil, no ja muszę iść do szpitala, no bo się gorzej czuję, no jeju. Kamil P R N I E Ś M X S T Orki. Kamil, przyniesiesz mi miksturki takie jakieś, co mi dadzą coś? Ale Kamil, no nie rób nic, tylko to ma polegać. Dobra, no to robię. No musisz mnie wyleczyć. To dawaj mi tam jakieś mikstury, byle. Nie, no. Jest głupia.
Wow.
Daj mi jakieś potki albo coś, chłopie.
Okej, w takim razie ta potka powinna pana na razie.
Dobra. To dobra, zobaczymy. Mikstura słabości, dobra. Stary Dobra, pijemy, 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 pijemy. 3, 2, 1. To jest. Jestem sobie normalny, ale co jest? Rękę tylko mam nieprzefarbowaną. Ojej. Kamil, coś nie podziałało. Nie, nie podziałało, no bo mam trochę plamek na ręce, czekaj. Kurde, no, ale to jest straszne. Dobra, czekajcie. Nie wiem, co się dzieje, ale jestem normalny! Jezu, to jest ten głupi hełm. Lepiej go wywalę. Jezu, ale ja się czuję. Jezu, kto to zrobił? Potrzebuję lekarstwa.
Ale
Sagi, no. Staj stary, ale ty dlaczego w ogóle wyszłaś ze serwa?
ktoś mnie zbanował.
Bez kitu. Dawid, odbanuj go!
A nie umiem.
Nie umiesz? Tak, odbanuję.
Ładna skrywa
O, słuchajcie widzowie, w ogóle jest bardzo, bardzo w ogóle ten i w ogóle Sagi już w ogóle stary, ja ci tak powiem, że w ogóle ja się czuję bardzo dobrze. Ja nie mogę się zdziwić, że mój skin stary wrócił, ale buzię mam trochę dziwną, ale nie wiem, co się stało.
Mam do was pytanie.
On po prostu w szpitalu. Super, dobra, już wywalony.
Dobra, ja muszę kończyć na razie.
Nara. Dajcie widzowie, no Dawid miał bardzo pilną sprawę. Mogę do niego jeszcze napisać na Discordzie, ale na czymś tam do niego, ale on w ogóle tutaj jakieś skrzynki ma i on to jeszcze w ogóle wziął tą zbrojkę, kurde. Dawaj coś, dawaj chłopie. Dwa, jestem kozaczkiem, no co ty. Dawid kilowo właśnie tutaj wyszedł, ale te drzewa się naprawiam. I tutaj jest jedynie ze mną Kamil, ale ja zobaczę, czy Dawid... Dobra widzowie, mamy w ogóle coś tam z Kamilem robimy, ale tylko Kamil w ogóle jest taki dziwny, że on w ogóle, że nawet sąd zniszczy. Kurde, ja wam nie... Ja wam nie radzę grać w Minecrafta. Ja wam po prostu nie radzę. A w ogóle dla więźniów to nie zniszczyłeś. A to dla dobrych to musisz oczywiście zniszczyć wszystko. Wszystko musisz zniszczyć, zawsze tak jest. Wszystko niszczysz. A to nie była żadna zabawa, no bo po prostu ja to tylko budowałem.
Proszę pana, stop. Co pan robi?
Odbudowaj, a może ci się nudzi. Zróbmy sobie Manhunta może.
Tak, jest fajne. A podoba ci się to, co jest tutaj?
Czekaj, ja tylko coś sprawdzę, czy się da netherite'owy miecz połączyć z netherite'owym mieczem i co wyjdzie? Zenchantowany, enchantowany mieczek. Nie! Skitu, to w ogóle enchantów nie robi. A wiesz, że da się usunąć enchanty przez crafting? Tylko nie wysadzaj mu tam. Podpisz się tutaj, Kamil. And winds on me up on the slow.
Franek, crafting znalazłem na wysoko.
Co? Patrz. Kamil, a co na to, żebyśmy zrobili, wiesz co, takiego manhuncika, że wiesz, że ty w ogóle jesteś łowcą, ale słuchaj, Kamil, jak walczymy...
Chodź tutaj na górę,
Kamil, no zróbmy tego manhuncika, żeby... Zaczynamy. Ale ty masz mnie gonić! Dobra, ty masz mnie gonić.
A ja bez miecza, okej?
Ja bez miecza.
Nie, z mieczem, z mieczem, no bo to nie jest Manhunt.
Ale czekaj, najpierw się pobijmy, okej? Zobaczymy, kto wygra. Ja bez zbrojki, ty ze zbrojką i mieczem. I nie mogę też miecza mieć, okej? Nie mogę używać miecza, dobra?
Dobra, no, no, no. No dobra, no
Ale nie można też bloków!
Można!
Nie liczy.
Można.
Nieraz na razie się bijemy, okej? Zobaczymy, kto jest silniejszy.
To trzymaj trochę bloków.
Ale to jeszcze nie jest Manhunt.
Ja chcę Manhunta.
Dobra, zaraz będzie Manhunt. Za chwilę
No teraz robimy Manhunta.
Ale czekaj!
Ale ja przed tobą uciekam, no co?
No bo bijemy się, okej? Ja bez zbrojki, ty ze zbrojką. Dobra? Dobra? O ty, du, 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 du.
Ej, nie wolno tak! Ej, no bo ty komend używasz, chłopie! To ma być gra bez komend.
Tak, ja siebie doskonować.
Będą cię uważali za oszustę. Kamil, wielki oszust jesteś.
Golem, mówiłem wczoraj na siłowni.
Chłopie. Chłopie.
Mówiłem wczoraj na siłowni. Au, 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 au.
Bum, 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 bum.
Au, co tak lekko?
Dobra, to goń mnie. Dobra, no musisz mnie dogonić.
Have to race.
Ja mam bloki.
Ej, a wiesz, że ja i tak to jestem. Ja i tak mam
No, ale i tak mam nad tobą przewagę, no bo mam dobre itemy.
Manhunt to musisz się dostać i zabić smoka, ale Franek, jedna rzecz. Portal do Endu w moim domku został zniszczony.
Ale Kamil, my...
O, naprawiony jest! Wczoraj był jeszcze zniszczony. A! Wczoraj był jeszcze zniszczony.
Kto tutaj dorobił? Ej, ktoś dorobił sklep, dobra. A gdzie ty w ogóle jesteś, stary?
Franek, musisz zabić smoka, rozumiesz? Bijemy się ze zbrojką.
No ja jestem w okolicach domu Damiana.
O! Na górce ja zejdę tej baseny. Może z miecza lepiej. Czekaj, zapomniałem jeden bardzo ważny item wziąć.
Wędka, wiem! Biorę ten magiczny it.
Ej, wezmę sobie nawet trzy wędki.
Biorę ten magiczny item, który mi pozwoli go załatwić. Czyli wędka.
Ja wymyśliłem to z wędką.
No ale stary, ja ci powiem, ci tak powiem, że czekaj, a gdzie jest jakaś o...
Patrz, na TNT ciebie przyciągnąłem.
Ej, czekaj chwila, minutka. Minuta 3, dobra. Dobra. No, kurde, no.
Jeee!
No Kamil, no ja coś robiłem, chłopie! Ja coś robiłem, no kurde, no. No ja nawet jeszcze nic nie dorobiłem, bo muszę sobie coś zrobić. Dobra, już. Dobra, już jesteśmy. Dobra, Kamil w ogóle nie umie przeczekać zasad Manhunt, bo zmieniamy survivala, jak to sobie robiłem.
No, nie padłem.
Gdzie on jest?
O!
Gdzie on jest?
I to... Destrukcja, muszę TNT wziąć.
Żeby go rozwalić.
Gdzie on jest? Kurczę, zabiłem się. Ale samodzielnie, to ty musisz mnie zabić. Tipiard. Kamil G. Kamil, no bij mnie! No bij mnie! Ej, no bij mnie! Chłopie! No bij mnie, kurde!
Janek, czekaj.
Na chwilę Dawid wyszedł, więc na niego poczekaliśmy i sobie zrobiliśmy krótkiego manhunta. To był pół manhunt, pół plan Dawida. Do którego nawet zabiłem Kamila, który nie miał budków.
Nie bij mnie, bo
Po jednym manhuncie. Skończyliśmy grę. Zabiłem Kamila. Ale to było bardzo trudne wyzwanie. Nawet nie miałam strzał od łuku. Miałam jedynie szulkrową skrzynię, dzięki której Kamil, no nie bij coś! No bij coś! Widzowie, bijemy ten geniusz. Ja, dobra, my się tutaj... Kurczę, no, zabiłeś mnie. Dobra, teraz ja ciebie gonię, dobra? Byłem uzbrojony w potężne itemy, więc Kamil...
nie rozwalisz, kurde.
Ej, przestań, Kamil, dawać sobie jakieś efekty!
Dobra, usunę je sobie, ale nie mam wiadra.
To weź sobie. To weź z schowka woźnego.
Gościa muszę wziąć sobie blok.
Spoko, Kamil. Dobrze ci poszło, brawo chłopie. Dobrze mnie, że zabiłeś mnie, ale... Posłuchaj, ja teraz cię muszę gonić. A gdzie ty w ogóle jesteś?
Przed sądem w
Ale w ogóle ciekawe, dlaczego Dawid wyszedł z prywatnowic. Ty. Czekaj, ja mam...
Ale nie można te.
Kogoś. A później ci coś jeszcze powiem, dobra? Ale na osobności. Gdzie on jest? Kurde, jest u siebie, wiesz co. Ja wiem, co on chyba zrobi. Dobra, ja lecę, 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 lecę. On będzie myślał. Dobra, Kamil, ja już tam i windą idę, spoko. Ja idę windą, stary.
Ja ciebie jak najwięcej razy muszę zabić.
Zużyć bloków. Chciałem zobaczyć, jak Dexy wchodzi. I czy tam jest. Nie widziałam go, ale... Gdzie jesteś, Kamil? Bo już jestem na samej górze. Siema! Serwus!
Czekaj!
Dobra, no.
Czekaj, ponieważ jest peaceful, czyli nie da się zabrać obrażeń. Teraz będziesz mógł mnie...
Dobra, no.
Nie!
Tepa. Tepa. Siema.
Ej, nie wolno!
Ej, co ty? Zrobiłeś powódź na prywatnowicach?
Aaa, spadłem!
Tobiasz. Kurde, no, to odsadzaj trochę, dobra.
Nie! Idę do...
To zabij, no to dobra, no to bijemy się, dobra, uciekaj.
Nie chodź.
Dobra, Piosendery stary. Kurde, ale skurczybyk.
Nether portal! Idę do Netheru.
Ale nie, Kamil, no dobra. Może mi się uda cię zabić, ale mam nadzieję, żeby mi się udało, bo...
Ja wiem, co zrobić, żebyś nie mógł tego zrobić. Ja wiem.
Nie, nie możesz zniszczyć całego serwa, dobra. A teraz tylko walka się odbywa w Netherze. Kurde. Zostawił obsydian.
Idę do Endu, okej?
Nawet nie wiesz, że mam netherite'owy kill-off. Jestem w Netherze.
Ej, zobacz, to jest Nether.
Też mnie uwięziłeś, chłopie. Co ty zrobiłeś? No kurde.
Co to było?
No kurde, co ty robisz? Uff. Zniszczyłem portal, sorry.
O nie!
Ale wrócimy na prywatnowicę.
Czekaj, co to było?
Kurde, no właśnie, jak to poniszczyłeś? Chłopie, jak ty to... Ale tam jest... Ale nie możemy tam wejść, no bo tam jest dużo TNT, pamiętasz?
Chodź.
Które ty właśnie je zrobiłeś? Dobra, na shifcie.
Nie, ja to już dawno.
Ale ty już tutaj dawno w ogóle psułeś. Kurde, no chłopie, no dobra, no. Ej, a nie można kreatywa zmieniać! To będzie wtedy oszustwo.
On grzyby. Potrzebuję spaczonego grzybka.
Dobra, no. Dobra, jak mówicie, że to jest przejście do Netheru, no to dobra.
Teraz.
Dobra, no to dobra, no to tu chyba to było. Czekaj, bo ja tak dokładnie nie pamiętam, dobra. Dobra, na razie będę prowadził ja.
Kurde, ale ja nie wiem. Nie wiem. Czy nie no. Ej, jak on to w ogóle zrobił? Czekajcie. Ja spróbuję. I kurde, ja sobie tutaj muszę bloki wziąć do pomocy. Bo ja tam, kurde, nie przejdę pod tą lawą. Nie, ja się palę!
Ja też.
Woda! Nic mi to nie dało.
Woda wtedy nie działa.
Tepa do ciebie. Ała, to boli! Umyn! Daj mi jakieś itki. Daj jakieś ity, szybko! Szybko, szybko, no podskakuj, podskakuj, podskakuj! Podskoki! O, już. Ty idziesz po zwierzę, czy co? Dobra, to ja idę do endu, dobra? Gdzie ty poszłeś? Ej. Ty sobie idziesz z pieskiem. Ty sobie idziesz z zwierzątkiem. Dobra, tutaj. Kurde, ale tego parkura ładnie zrobiłam. Ja sobie tego kwarca idę sobie zabrać jednego. Nie mi tak posło, ale jakby widzowie się nie udało, to my w ogóle z Kamilem, ja nie wiem, jak my w ogóle powrócimy, bo chyba się nie da z endu wrócić. Ja nie trzeba się zabić. To chodź, stary!
Nie, ja idę tutaj, nie.
Do endu idziesz czy jak? Ale tam jest portal.
<laughs>
Chłopie, no tam jest. Ale nie zabudowuj. Bijemy się. Ej, co to? Jezu, kto to zabudował bedrockiem?
A ja się bawię!
Jezus. Kurde, dobra.
Ej, nie stary, nie ma węgla.
Tak.
Właśnie
Muszę to oko mieć. Oko Endera.
Nie chciałem iść tak naprawdę do endu.
O, K, O.
Zapomniałem o najważniejszym. Bez tego nie dałoby się tego enchanta zrobić.
Czekaj, ja tylko idę.
Postaw sobie ten spawn.
Ty, End się naprawił! Nie, jest nadal zepsuty.
Ale ustaw sobie tam spawn pointa, okej?
Chłopie.
Ustaw sobie tam spawn pointa, okej?
Kamil, End jest nadal zepsuty. Na serio.
Franek, ja nie idę tak naprawdę do endu.
Dobra, no to ja wracam na prywatną wicę. Dobra, widzowie, tylko was sobie poprowadzałem tam, tam są takie te, a ja się teraz tepam do Kamila i próbuję go właśnie zabić. Bo on właśnie przede mną jakoś uciekł i może być w jakimś tajemniczym miejscu. Ja właśnie nie wiem, gdzie on jest. Kurde, tutaj idzie z sagi, dobra.
O ty! Nie ma tepania się!
Kurde, on
Nie ma tepania się!
jest chłop, jest chłop.
Nie ma tepania się!
Jest.
Jasne? Nie ma teraz się tepania.
Nie no, nie buduj obsydianem. No, ja na serio.
Od teraz nie wolno się już teleportować, okej?
Jak to? Ale mam kreatywa. A gdzie ty jesteś?
Rozwalony, ja o tym kompletnie
Jesteś w endzie?
Ej, ale. <laughs> Kamil, wiesz co? Naiwny jesteś. Nawet na to zareagowałam normalnie.
Co? Nie!
Ej.
Oj, zapomniałem, że cały jest... Nie da się trafić do Dragona, zapomniałem!
Też zapomniałem, że cały end zniszczyłeś.
Zapomniałem też, że jest jeden blok portalu. Poczekaj. Ja to zrobię inaczej. Pa, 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 pa,
O! O! Czekaj, bo może znajdę Ej, jestem w End City.
pa, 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 pa.
Na serio mówię, jestem w End City. Chłopie, może się uda twierdzę znaleźć, czekaj. Mam tutaj coś do jedzenia, w ogóle jedzonka nie mam, czekaj.
Jak znajdziesz, ale jak będziesz już elytrę sam, to wtedy możesz. Ej, a nie uwierzysz, co mi się raz zdarzyło. Nie uwierzysz.
To ja sobie jakieś itemy w ogóle będę to miał, może jakieś fajne.
W świecie, wiesz, co się stało? Nie uwierzysz.
Czekaj, dobra,
Ty mi nie uwierzysz, Franek.
ale stary, ja w ogóle nie wiem, czy mi się uda znaleźć tą twierdzę, bo to strasznie trudne.
Ty nie uwierzysz mi! Wiesz, jak jest trudno znaleźć NPC, co nie? A ty nie uwierzysz, co mi się przytrafiło na moim świecie.
O Jezu, Endermany mnie biją.
Miałem taki strach ze święcie szczęście.
End City, no End City znalazłem, ale...
Stało?
O, jest End City, czekaj.
Grałem sobie na moim single player world. Wiesz, co się stało na moim jednoosobowym świecie? Nie uwierzysz.
Co?
W portalu od razu były 4 elytry, to jest 0,1% szans. Nie, 0,01% szans, czyli 1 na 10 tysięcy.
Czekaj, ja się muszę budować, no bo Endermany mnie zniszczą.
W portalu, czaisz?
Właśnie jednego walnąłem.
1 na 10 tysięcy end portali to było, czaisz?
Stary...
Ale ty nie uwierzysz, to było
Wezmę to. Ej, to jest to jedzenie! Ja je znam. Dobra.
Franek! Mogę Franek!
Czekaj, to jest kolejne End City, ale ja mam...
Mogę ci to powiedzieć? Franek.
Kurde, no git, ja tutaj przeszłam, dobra, no Endermany mnie nie zauważyły, no dobra.
Mogę ci coś, Franek, powiedzieć? Franek!
Co?
Ja ci chcę coś powiedzieć. Bardzo. Coś, co mi
Ja idę szukać End City. Ja idę szukać End City.
Wiesz, że ja znalazłem, nie uwierzysz. Kiedyś grałem na...
A ty jesteś w ogóle w End City, czy nie? Bo ja jestem w End City.
Nie, jestem... Franek, nie uwierzysz.
Ja też właśnie jestem w Endzie, tylko kurde, nic tutaj aż tak nie mam.
Franek, daj mi powiedzieć. Nie uwierzysz, co mi się przytrafiło. Nie uwierzysz, co mi się przytrafiło.
Ja nie wiem, kiedy Dawid dołączy, ale dobra.
Player World.
Kamil miał nadal grę przetrwanie.
W świecie. Nie uwierzysz, co mi się przytrafiło.
Kurde, dobra, Kamil, ja już się zabijam, dobra. To już koniec gry.
Pokonałem! Wygrałem.
Widzowie, cięcie. Widzowie, już właśnie wracamy po bardzo długiej przerwie.
Patrzcie Unesa.
Tutaj w ogóle...
Bo
Ej! Co?
to będzie o szpiegu.
Dobra, no.
Ja będę szpiegiem, który was szpieguje i wam dokucza.
Nie no, ale Kamila nie ma.
Mam tu tylko trzy zapasy.
Ale Kamila nie ma, no bo... No.
Krzywdy, trucizny i spowolnienia, dla siebie niewidzialności, lawę, łuki, strzały i miecz, ale to lawy chyba nie będę używał. Więc ją wyłączę.
Dobra, no to wyłączaj, ale Kamila niestety nie ma, no bo...
Za to będę wam czasami dawał jakieś pojedynki, a wy będziecie się chcieli dowiedzieć, o co chodzi.
No bo przesadzał na prywatnym i tak musiałam dać bana, bo takim Dobra.
Na niby mnie tu nie ma.
Dawid, gdzie ty w ogóle jesteś? No bo ja ciebie... Ej, dobra, jesteśmy sobie sami na serwerze. Sobie tutaj...
I to ja cię pokonałem.
No, no.
Hello.
To zaczynamy. Dobra, jesteśmy sami na serwerze.
Jest Kamil? Czy to z Kamilem chyba? Czy on już kończył?
Nie no. Nie, bo ja musiałam z nim skończyć dlatego, no bo zaczął niszczyć prywatnowice.
Aha, ojej. Dobra, to nagrywaj odcinek.
Zaczął niszczyć miasto i ja się wkurzałem, on się wkurzał i się tak wkurzaliśmy po prostu na siebie i po prostu,
Ja jestem pokonany szpiegiem. Właśnie ta trucizna na minutę 30 jest porządna.
no.
Najmocniejszą minuta 3. Halo! Trucizna jest na psie, a go nie bije. Czy ktoś mi przestawił tryb gry?
Ja się nie włamałam na twoje konto.
Ktoś mi chyba zmienił na tego, że nie mogę nikogo bić, bo czekaj, psa nic nie bije, czekaj, a tak z miecza? A i z miecza to padł nagle. Dobra, już nagrywasz?
No.
Boże, to ja cicho jestem.
Dobra, jakby coś zrobić, to będę zastęp. Ej, no dobra, już na prywatnym jak Dawida nie ma, no bo nie ma. Kamila też nie ma, jestem sam. Nawet jeszcze sprawdzę. A, dobra. Ale ktoś tam jest, ale nie wiem kto.
Dobra, zaczynaj.
Dobra. Kto to tam był? Co to było? Czy mikstury teraz latają? Dziwne. Ej, no dziwne, kurde. Strasznie to dziwne. Ej, no kurde.
Nie wiem, bo zapiszę do siebie na czacie. A, ktoś mnie zabił. Dobra, już, już, cicho bądź. Dobra, ej, coś tam leci. Czekajcie. Nie wiem, co to jest, ale w ogóle ktoś ma tu jakieś shulkery. Ła, ale boli, kurczę. Ała, a. Jakaś dziwna postać mnie bije. No nie wiem, kto to, ale ktoś może być na niewidce, nie no. Ktoś chyba dopadł prywatnowice, no nie no. No nie no. Ła, ale boli. A. Nie mam mleka. A. Ła. A. Dobra, ja włożę do wody. Ła. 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 A. Dawid!
No.
Gdzie ty w ogóle jesteś? Bo miałeś dawno dołączyć na serwer, czy nie ma?
Czekaj, ja tutaj latam. I'm fly. A ty w ogóle nic nie mówisz na tym odcinku.
No trochę coś mówię. No nie, no bo to będzie taki film, że to będzie, że to będzie taka jedna część z tobą, jedna połowa filmu z tobą, a jedna połowa filmu z Kamilem. Ja się za chwilę ginę. Za chwilę zginę, w ogóle zatrucie. Ała. A, no kurczę. Diaksy! Czy diaksy spadają z nieba? Wow, kurczę, ale to boli. A, kurczę, ale to boli. A, kto mnie zabił? Kurde, no jeszcze dobra. No. Może jakąś tą postać jakoś załatwimy? No, czekajcie. Postać? Może mi odpisze? Ej, zabili mnie. Zabił mnie ktoś. Ej, no dobra, to ja się tepnę do tej postaci. Enter. O Jezu! Ona jest wysoko. Kurczę, gdzie ona tam? To było tak wysoko prywatnowic.
Ej. Jakaś postać, dobra, musimy zwiewać. Dobra, widzowie, w ogóle ja się tego w ogóle nie spodziewałam, co tutaj pisze. Nie otwieramy. Nie otwieramy. Kto to w ogóle zrobił? Bobodziara, bobodziarka. To, a to jest jakaś wiedźma. Kurde, ja ją zabiję, dobra, zabita. Ej, skąd zna moje imię? Ok. N, I, E, Z. Nieznany. B, O, S, T, A, C, O. To boli. Ty co? Ej, co się tutaj w ogóle dzieje? Kto ten domek w ogóle zniszczył? Kogo z tym? Kurde, to są jakieś niewidzialne bloki albo coś? A! Zabiła mnie ta postać znowu.